Cześć, mam na imię Ola.
Ania?
Mamy dla Was do zaprezentowania piosenkę, żeby Was dopingować i w ogóle...
Dobra, może zaczniemy śpiewać, bo w gadaniu nie jesteśmy najlepsze.
Cieszą się dziewczyny, cieszą się chłopacy, że tu dla nas wszystkich wciąż rządzą Polacy, że tu dla nas wszystkich wciąż rządzą Polacy. Hej, koko, koko, lewy spoko, piłkę kopie hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, lewemu hołd oddajmy. Koko, koko, lewy spoko, piłkę kopie hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, lewemu hołd oddajmy. Naszym dzielnym chłopcom brawa się należą, że remis był z Rosją. Niech się chłopcy cieszą, że remis był z Rosją. Niech się chłopcy cieszą. Hej! Koko, koko, Szczęsny spoko, piłkę łapie hen wysoką, Szczęsny dumą narodową, a nie śpiącą sową. Koko, koko, Szczęsny spoko, piłkę łapie hen wysoko, Szczęsny dumą narodową, a nie śpiącą sową. Orzełki, biegajcie szybko po murawie, zwyciężcie z Czechami i będzie po sprawie. Zwyciężcie z Czechami i będzie po sprawie. Hej! Koko, koko, chłopcy spoko, piłką grają hen wysoko, gole głową też strzelają, nigdy się nie dają. Koko, koko, chłopcy spoko, piłką grają hen wysoko, gole głową też strzelają, nigdy się nie dają. No to jest na tyle. Pokazałyśmy, co umiemy. <laughs> Pokazałyśmy, co umiemy i <laughs> no tak, ale chcemy wam bardzo podziękować za te mecze, co zremisowaliście.
Śpiewać nie potrafimy dobrze.
Świetnie graliście i żebyście się tylko nie dali z tymi Czechami i pozdrawiamy was bardzo, życzymy was powodzenia i w ogóle jesteśmy z wami całym serduchem i będziemy za was mocno trzymać kciuki i wiernie kibicować.
Trzymamy kciuki za was. Jeżmani! Powodzenia! Całym serduchem jesteśmy z wami. Dajcie z siebie wszystko!
Dajcie z siebie wszystko. Pozdrawiamy, pa!
Buziaki!